Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Chwilę muszę poczekać na to, mam nadzieję, że ktoś do mnie szybko dołączy. Jestem z małym opóźnieniem, bo mój internet chyba chciał iść na urlop, za ciepło mu jest i nie bardzo, i nie bardzo dawał mi opcję do tego, żeby się z Wami połączyć, ale jestem. Możliwe, że, możliwe, że jakość będzie gorsza, bo staram się zazwyczaj transmisję robić dla Was po tak zwanym kablu, po stałym łączu i podłączam sobie kabel ethernetowy. O, widzę, że jest Ewelina. Cześć Ewelina, proszę Cię, napisz mi, czy mnie widać, czy mnie słychać, bo tak jak mówiłam, dzisiaj, dzisiaj transmisja idzie po Wi-Fi i nieco gorzej, i nieco gorzej wtedy to się sprawdza. Pomimo, pomimo prędkości, którą mamy do pobierania, to jest super, a okazuje się, że jak się chce robić transmisję, to niestety trzeba mieć wysył całkiem niezły, będę to sprawdzać, tak czy siak. Kabel nie działa, działa Wi-Fi, jestem. Dzień dobry, jest kawa, kto ma kawę? Cześć Marta, fajnie, że jesteś. Dla tych, którzy oglądają mnie pierwszy raz, nazywam się Dorota Mularczyk i jestem architektem wnętrz, a wy wpadliście na kawę z architektem. Dzisiaj będziemy rozmawiać również o tym, o co wy prosiliście. Była ankieta. W ankiecie mieliście do wyboru funkcjonalny salon i przytulny salon. Zaskoczyliście mnie. Ja myślałam po naszych kawach, że wybierzecie, że wybierzecie przytulny salon, ale funkcja bardzo mnie cieszy, bo, bo to znaczy, że to jest jednak ważne, że to są też wasze pytania i się zastanawiacie, co z tym fantem zrobić, więc ja się z tego bardzo cieszę i mam dla was przygotowane parę, parę, przygotowanych parę wskazówek na ten temat. No więc co? Ja piję kawę, wy też pijecie kawę, dziewczyny, pijecie kawę czy nie? Kto pije kawę, kto pije herbatę? Ja myślę, że o tej porze dnia i um, przy tej temperaturze to pewnie jakaś woda z lodem by się przydała. No to co, zaczynamy. Słuchajcie, funkcjonalny salon to jest bardzo ważna rzecz i tak samo jak każde inne pomieszczenie. E, no co ja mogę Wam tutaj powiedzieć i od czego zacząć? Jak zawsze w moim wydaniu Wasze wnętrze zaczyna się od Was. Czyli pierwsze zadanie to w wypadku poszukiwania funkcji, w przypadku tego, jeżeli szukacie tego, co jest dla Was ważne, to musicie zacząć nie od tego, co jest w internecie, nie od tego, co jest w sklepach, nie od tego, jakie są kolory i co Wam się podoba. Zaczynacie od tego, jak żyjecie na co dzień. I moja pierwsza taka rada, którą zawsze proszę moich klientów, i to zadanie jest naprawdę bardzo ważne, to weźcie sobie kartkę. Jeżeli macie dość życie poukładane, jesteście takimi osobami pedantycznymi bądź lubiącymi może pewne schematy, na przykład tak mają mamy małych dzieci, to może łatwo Wam będzie odwzorować, jak wygląda Wasz dzień w tym pomieszczeniu. Natomiast jeżeli to też jest rodzina włoska, żywa, albo jest dużo dzieci, jeszcze są zwierzaki, weźcie kartkę, połóżcie ją sobie w jakimś miejscu i wtedy, kiedy znajdziecie czas, zapisujcie, co w tym pokoju się dzieje, jak lubicie spędzać czas, co, co robią domownicy, wasze dzieci, Mąż, żona, kot, pies, jak to wszystko wygląda i to wtedy wyjdzie Wam, co jest dla Was najważniejsze. W tym ćwiczeniu o tyle to jest istotne, bo to nie chodzi o życzenia, marzenia, że ja bym chciała mieć piękny salon, ja bym chciała mieć wygodną kanapę albo chciałabym mieć narożnik, bo może się okazać, że po prostu na to nie będzie miejsca. Dlatego spisujecie wszystko to, co jest najważniejsze, to, co się dzieje w Waszym życiu i układacie to w takie przestrzenie, tak? I to, z czym ja się na, na ogół spotykam w przestrzeniach w salonie, to zazwyczaj jest, no głównie to, to jest strefa wypoczynkowa, czyli tutaj mamy jakiś telewizor, sofy, fotele, taką przestrzeń, gdzie siedzimy, się gromadzimy, czy to ze znajomymi, przyjaciółmi, rodziną, gramy w gry, robimy masę fajnych rzeczy i to jest taka strefa relaksu, czytamy książki, więc mamy to. Ważną, ważną częścią salonu jest też tak zwana biblioteczka i to też warto sobie zapisać, bo często o tym zapominacie, a później się okazuje, co zrobić z książkami, więc to sobie zapiszcie tak po prostu, jeżeli w domu są książki, <clears throat> to warto pomyśleć, może się okazać, że ta funkcja będzie w innej przestrzeni, natomiast warto ją mieć na uwadze. Kolejną taką przestrzenią to jest przestrzeń do jedzenia, czyli mamy dwie. Teraz jakby od, od wielu, wielu lat królują czy to kuchnie otwarte na salon, czy częściowo zamknięte, natomiast bardzo często stół jadalny jest w salonie i taką przestrzeń też z reguły ja spotykam i projektuję dla moich klientów, nawet jeśli kuchnia jest częściowo przysłonięta. Kawa. I co? No i później mamy takie funkcje wynikające z waszego życia. Rodziny z dziećmi to jest często zderzenie, że nie planujecie funkcji w salonie dla dzieci. Ja trochę, ja trochę zaraz o tym opowiem, ale może to też tak naprawdę jest na następną kawę. Ale warto, jeżeli są dzieci, jeżeli te dzieci macie w wieku do przedszkolnego, warto o tym pomyśleć na etapie planowania. To nie znaczy, że musicie im tam wygospodarować pokój dziecięcy, ale okaże się, że te zabawki do Was przyjdą. Więc albo, tak Marta, widzę Cię. <laughs> Więc albo planujecie taką przestrzeń, jakiś mebel, jakiś kosz, coś w tym stylu, ale zapiszcie to sobie. Jeżeli macie dzieciaki, zapiszcie. Jeżeli macie zwierzęta, jeżeli macie koty, jeżeli macie psy, duże psy, tak, no to słuchajcie, jeżeli macie dużego psa, labradora, no to kojec dla tego psa to, to nie jest pół metra na pół, tak, więc może się okazać, że też potrzebujecie przestrzeni w salonie, bo psiak lubi spędzać z wami czas, a niekoniecznie chcecie mieć do niego posłanie gdzieś tam po drodze. Więc też o tym pamiętajcie. Ja sobie tutaj zerknę, czy coś jeszcze dla Was mam.
Jakby to są główne rzeczy. I teraz tak, jeżeli z tych funkcji je macie, to układacie je trochę jak puzzle. Możecie na kartce narysować sobie obszar swojego pokoju i to ta przestrzeń, która jest dla Was najważniejsza, jeżeli jesteście ludźmi, którzy dużo czasu spędzają na sofach, właśnie ten rodzinny czas przy telewizji, ze znajomymi, z przyjaciółmi, to moja taka rada. Ważne, żeby jeżeli wchodzimy do tego salonu, to żeby to miejsce tak nas zapraszało, bo z reguły jeżeli ktoś przychodzi do nas, to, że tak powiem, ląduje tam, gdzie wchodzi. To znaczy, jeżeli wchodzimy na barek częściowo, bo kuchnię mamy na przykład przymkniętą i mamy taki barek, gdzie można usiąść, z reguły czas spędzamy tam. Tam siedzimy, pijemy kawę, rozmawiamy i tak dalej. Jeżeli wchodzimy na stół, okazuje się, że spędzamy dużo czasu przy stole, tak? Natomiast jeżeli też na przykład lubicie bardziej i częściej siedzicie przy stole, robicie różne rzeczy, malujecie, rysujecie, projektujecie, pracujecie i to życie toczy się przy stole, to ta przestrzeń powinna być dla Was najważniejsza. Więc wybieracie tą główną część, która jest dla was, dla was najważniejsza, wybieracie obszar, który wydaje Wam się najlepszy i wokół niego budujecie całą przestrzeń, czyli układacie te puzzle jak dzieciaki, sobie tam układacie, przesuwacie, możecie wyznaczyć sobie nawet kwadratami, nie musicie, nie musicie rysować tych mebli, tak? Możecie takie obszary sobie wyznaczać, bo chodzi najpierw o te obszary. I tak, najpierw, najpierw stawiamy strefę wypoczynkową, potem stawiamy stół, potem na przykład jeżeli jest kuchnia, tak, i wokół tego planujecie meble funkcjonalne i planujecie oświetlenie. I na tym to polega, bo dane funkcje, czym my podkreślamy? Poza tym, że podkreślamy meblami, to podkreślamy oświetleniem, czyli w pokoju powiedzmy pięć na sześć, którym, w którym mamy i kuchnię, i stół, i sofę, zaplanujcie osobne oświetlenie. Tam, gdzie siedzicie i na, na, przy, przy, przy sofie, zaplanujcie sobie tam jedno oświetlenie, a osobno nad stołem. I wtedy zobaczycie, że wieczorem gasząc, zapalając te strefy, one automatycznie będą się wydzielały i to będzie bardzo ładnie wyglądało, a też jednoznacznie będzie określało, co w danym momencie robimy yy, i będziecie mogli, ale też możecie się podzielić, na przykład, nie wiem, mama siedzi z dzieckiem, odrabia lekcję przy stole, a młodsze dziecko bawi się w strefie wypoczynkowej i ma nad sobą też światło, tak? Nie musicie mieć iluminacji w całym pokoju. Um, I to jakby, to jest bardzo ważne, żeby planować tą przestrzeń, która wypływa od Was, to jak Wy żyjecie. I wtedy, kiedy macie już zaplanowany salon, strefę wypoczynkową, kiedy macie zaplanowaną jadalnię, zastanawiacie się, jak żyjecie w ramach tych stref. Czyli jeżeli macie stół i y, lubicie różne filiżanki, szklanki, talerzyki, podajecie do stołu tak, że na przykład, nie wiem, na talerzu wjeżdża cały posiłek i domownicy się nim dzielą, to zaplanujcie sobie przy stole wtedy Talerze, kubki, takie rzeczy, żeby Wam było wygodnie podać. Wtedy też tam możecie zaplanować sobie szafkę, gdzie będziecie trzymali podkładki, wszystkie takie rzeczy, które używamy w strefie dziennej. Jeżeli macie salon, to tak samo robicie, czyli wokół salonu, no oczywiście strefa z telewizorem, jakaś szafka u dołu, gdzie będziecie trzymali swoje sprzęty, pewnie w strefie, dzien- w strefie wypoczynkowej częściej korzystamy ze świeczek, budujemy wieczorem nastrój, więc te wszystkie przedmioty, które się w ramach tego waszego czasu gromadzą się na sofach, fotelach, to tam właśnie zastanówcie się, co możecie zrobić, jak możecie wcisnąć jakąś biblioteczkę, czy ją zamknąć, czy otworzyć. Jeżeli macie świeczki, świeczuszki, świeczuszki, świeczuszki i duszki i dużo stojki, takie pierdołki, to zaplanujcie szafkę zamykaną, gdzie będziecie mogli sobie to wyjąć, włożyć, szybko posprzątać, żeby nie biegać po tym całym mieszkaniu, Boże, i jeszcze tam, jeszcze tu pobiegnę i jeszcze tu posprzątam. To musi być dla Was wygodne i szybkie. No i co, z psami to już mówiłam, tak? Więc pamiętajcie, że jeżeli macie psiaki, coś, albo na przykład, nie wiem, macie koty. Są ludzie, którzy mają w bloku i mają trzy koty i te kociaki nagle się okazuje, że one potrzebują mieć jakieś drapaki i tak dalej. Zastanówcie się, gdzie to będzie stało, zanim ustawicie wszystko i nagle się okaże, że tej przestrzeni już Wam zabrakło. Więc o tym też musicie pamiętać. I co jeszcze Wam chciałam ważnego powiedzieć? Kawa. Chciałam Wam powiedzieć, że pijemy kawę. Marta napisała, że zdążyła w końcu, bardzo się cieszę. Byłaś, na, byłaś w porę, Marta. Widzę, że Małgosia też dołączyła, cześć, fajnie. Słuchajcie, i, i co jeszcze mogę Wam powiedzieć takiego ważnego? No oczywiście funkcje możecie też wydzielać właśnie tym oświetleniem, kolorem. To już jest taka zabawa, ale to jest potem. Naprawdę wcześniej zastanówcie się, jak żyjecie. I też z tymi dziećmi e, możecie zaplanować jakiś właśnie kosz, e, rozwiązania modułowe, powkładać te zabawki, jeżeli te zabawki, one dość mocno się tam przewalają, no to może nie warto ich nosić i tak dalej, tylko część z tych zabawek jest z Wami w tym pokoju, no to po prostu jakiś kosz, dzieciaki to bach do tego kosza i macie posprzątane i nie macie kłopotu. Czy, czy nawet szafka na gry, jeżeli to są gry rodzinne, to też możecie taką przestrzeń zaplanować, jeżeli na przykład nie ma tego na to miejsca w pokoju dziecięcym, to wtedy to, co używacie Wy jako rodzina, planujecie w tej przestrzeni, w meblach, w, w salonie, w pokoju dziennym. I na koniec, jeśli chodzi o taką funkcjonalność, to przepraszam, ktoś do mnie dzwoni, ale jestem z Wami. Jeżeli, jeżeli planujecie i ta przestrzeń ma też swoje ograniczenia, to korzystajcie to korzystajcie z mebli modułowych, czyli na przykład, nie wiem, macie jakiś narożnik, teraz bardzo fajny jest wybór narożników sof na rynku, które możemy rozpinać, one mają ileś modułów i możemy je rozpinać, czyli w zależności od Waszych potrzeb możecie mieć na przykład sofę i naprzeciwko szezlong, chcecie sobie zrobić wieczór filmowy i we dwoje po, poleżeć i pooglądać film, łączycie to ze sobą w narożnik, nawet jeśli w danym momencie on nieco zagraci tą przestrzeń, to on spełnia swoją funkcję i później dalej rozpinacie. Możecie to porozpinać nawet na trzy fotele plus szezlong. Także szukajcie też takich mebli, jeżeli okazuje się, że ta przestrzeń jest niewystarczająca na przykład na dwie duże kanapy. Bardzo fajnie sprawdzają się stoliki kawowe, które są jeden pod drugim, jeżeli tej przestrzeni też macie ograniczoną ilość, bo w momencie, kiedy macie więcej osób, siedzicie na sofach, to one są mniejsze i wtedy możecie je rozdzielić, porozstawiać. Każdy sobie odstawi, tak jak ja sobie odstawiam kawę, to każdy sobie może odstawić kawę, coś, co, nie wiem, je, chrupie i tak dalej z boku, a później jak wy chcecie to ogarnąć, no to zsuwacie to razem i też to się świetnie sprawdza. Pamiętajcie o meblach rozkładanych, stołach rozkładanych. To są, to są takie rzeczy, które naprawdę w mniejszych przestrzeniach ułatwiają, yy, ułatwiają życie. Więc to na tyle, to co Wam dzisiaj powiedziałam. Teraz napiszcie mi, czy macie jakieś pytania. Ja tu patrzę. Marta napisała, krzesła w salonie przy stole, stawiać na wygląd czy na wygodę? Jak to pogodzić? Marta, ja uważam, że przede wszystkim, ja jestem zwolennikiem przede wszystkim wygody. Naprawdę w chwili obecnej mamy tak ogromny wybór mebli na rynku, to oczywiście jest czasochłonne, ale warto, warto na przykład, jeżeli na tą chwilę, jeżeli na przykład robisz lifting mieszkania, remont i na tą chwilę chcesz już to zrobić, wstawiasz, nie masz tych krzeseł i jeszcze ich nie spotkałaś, to ja jestem zwolennikiem na, zostawić to, co mamy, nawet jeżeli kupisz nowy stół i one nie będą pasowały, te obecne twoje krzesła do nowego stołu, to je zostawić i szukać dotąd, aż one będą przede wszystkim wygodne. Zastanów się też nad tym, jak spędzasz ten czas przy stole, czy to są tylko posiłki i siadasz śniadanie, odchodzisz od tego stołu, czy jednak więcej, tam pracujesz, robisz jakieś rzeczy, nie wiem, dziecko odrabia lekcje, to się możecie nad tym zastanowić. Może też się zdarzyć, i ja tak mam we własnym domu, słuchajcie, że wygodne krzesło dla mnie to jest zupełnie inne krzesło niż wygoda dla mojego męża. W tej chwili jak najbardziej możecie sobie pozwolić na to, żeby mieć jedno krzesło inne, a wszystkie takie same, albo pół na pół. Musicie wyważyć tą proporcję i zobaczyć, czy to wy lubicie niewygodne krzesła, czy mąż lubi niewygodne krzesła, bo jak to mąż lubi, to kupmy mu jedno, a resztę kupmy wygodne dla wszystkich, tak? Więc jak najbardziej, jak najbardziej najpierw funkcjonalność, czyli wygoda, żeby nam się wygodniej plecy, żeby nas nie bolały, a potem estetyka i da się to pogodzić. Naprawdę dzisiaj to już się da pogodzić.
Tak, Marta, klient dzwonił, ale jestem z Wami. No właśnie, Marta, napisałaś, że lubisz siedzieć przy stole, więc tym bardziej potwierdzam, jak najbardziej krzesła muszą być najpierw wygodne, a później, a później ładne i da się to pogodzić. Słuchajcie, dajcie znać, coś jeszcze mam Wam opowiedzieć, czy nie, bo jak nie, to będziemy pomału kończyć, nie chcę Was przetrzymywać, jest taka piękna pogoda. Ci, co pracują, to niech pracują. Kto mnie w pracy ogląda? Przyznać się. Kto mnie ogląda bez dźwięku? Słuchajcie, no dobrze. Za tydzień, moi drodzy, jestem na urlopie, ale nie zostawię Was. Zastanowię się tylko, czy rzucić Wam jakiś temat i, i opowiedzieć Wam o tym, co, co może dla Was jest ciekawe. Zobaczymy. Zastanowię się, czy zrobić ankietę, a nawet jeśli ją zrobię, to też pomyślę, bo z tyłu głowy mam taki trochę wakacyjny temat, też związany z wnętrzami dla osób, które, które mają wnętrza wakacyjne, więc, więc coś takiego chciałam, chciałam Wam o tym opowiedzieć. Mam nadzieję, bo będę na Mazurach, że znajdę internet. No jeśli nie znajdę internetu, to dostaniecie wiadomość, że, że kawa, kawa będzie spontaniczna wtedy, kiedy spotkam gdzieś po drodze internet w lesie. Tak czy siak. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Zapraszam Was do grupy. Udostępniajcie, lajkujcie. Jeżeli wiecie, że ktoś ze znajomych się remontuje, ma jakieś pytania, to jak najbardziej możecie polecać moją grupę. Zapraszam tam wszystkich, można tam napisać to, co Wam na sercu leży wnętrzarskiego. Jest też czwartkowe, piątkowe pytanie do architekta, a to owocuje tym, że ja później zrobię dużego, fajnego live'a, na którym będę odpowiadała na Wasze konkretne pytania. Więc im pytanie jest konkretniejsze, tym dla Was będzie konkretniejsza odpowiedź. Więc ja Was zapraszam serdecznie. Można zadawać te pytania, w ten piątek też będą pytania. Jeżeli macie jakichś fajnych podwykonawców, korzystacie z jakichś fajnych sklepów, to jest też środa, gdzie jest dzień świetnych ofert. Dołączajcie osoby albo sami piszcie, bo naprawdę warto korzystać ze sprawdzonych podwykonawców i sprawdzonych producentów. Właśnie tak jak Marta, ty pytałaś o krzesła, to, to jak coś znajdziesz fajnego i wygodnego i ładnego, to jak najbardziej wrzucaj, nawet możesz wrzucać tak po prostu na grupę, bo inspiracji nigdy nie za dużo. No i co, moi drodzy, miłego dnia Wam życzę. Lajkujcie, udostępniajcie, wysyłajcie mi serca, ja Wam też wysyłam. Mamy piękną pogodę, ja to zawsze uważam, że w sierpniu jest najpiękniejsza pogoda i sprawdzałam, będzie, będzie super do końca sierpnia, więc mam nadzieję, że się wygrzejemy przed zimą. Życzę Wam miłego dnia, udanych kaw, udanego tygodnia, wpadajcie do mnie na grupę i do zobaczenia na następnej kawie, jeśli tylko znajdę internet. Cześć, pa!